Się wszyscy. Się wszyscy. E, I zaczynamy. Może dziękuję, to są kolczyki e, My Little Pocket. Jak miałam pięć lat, to je dostałam. Także mam je do tej pory. No dobra, słuchajcie. E, zaczynamy. Zaczyna na Ela, czyli moja mamusia, i będzie czytała Pchłę Szachrajkę. Także mamy nadzieję, że tutaj są małe dzieci i duże dzieci e, i że będziecie się dobrze bawić. Myślę, że to nam zajmie około piętnastu minut, więc nie będzie długo. Także bawcie się dobrze.
Dzień dobry. Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg. Więc salonik i sypialnię, i jadalnię naturalnie, gabinecik i korytarz, o cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć z zazdrości. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki, psa kudłacza, owce kurę oraz koty szarobure. Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy. Konik polny, pchle szachrajce, co dzień grał na bałałajce. Jednym słowem miała życie ułożone znakomicie. Stolik. Oj, przepraszam, bo się pomyliłam. Mm, już. Nie te karteczki. Dnia pewnego pchła od rana była bardzo niewyspana, więc wezwała pełna skruchy dwa uczone karaluchy. Jestem chora. To się zdarza. Zaraz jadę do lekarza. Każcie zaprząc moje kuce. Po południu pewno wrócę. Jedzie sobie pchła szachrajka, kolorowa jak mozaika. Jedzie pełna animuszu, w żakieciku z lila pluszu, z żółtym piórkiem w kapeluszu, w modrych butach atłasowych, w rękawiczkach purpurowych.
Przyjechała do doktora, mówi z płaczem. Jestem chora, ostre bóle mam w żołądku. Płuca trochę nie w porządku, opuchniętą mam śledzionę i migdały powiększone. Doktor badał ją dokładnie.
Oj, niedobrze. Oj, nieładnie.
Opukiwał ją z godzinę, kazał łykać aspirynę. Coś pod nosem mruczał szeptem i wypisał jej receptę bardzo długą, metr bez mała, że aż z bryczki wystawała. Koła toczą się z turkotem. Jedzie nasza pchła z powrotem. Jedzie wolno, bez pośpiechu i zanosi się od śmiechu. <laughs> Ale że wzięłam go na kawał, badał, lekarstw ponadawał, a ja inną mam chorobę. Jestem chora na wątrobę. Reszta zaś to zwykła bajka. Taka ze mnie pchła szachrajka. Pchła szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki purpurowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą. Nasza zaś lubiła bardzo tartoletki, papatacze, ptysie bezy i sękacze, rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami. Wchodzi śmiało do cukierni, w pas kłaniają się od dźwierni. Już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączkę ją całują. Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze trzydzieści. Stolik więcej nie pomieści. Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła. Zostawiła pełną tacę. Za tę jedną rurkę płacę. Wstała, wyszła od niechcenia, powiedziała do widzenia i mignęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy. Jak rozumieć to należy? O trzydzieści rurek prosić i po jednej mieć już dosyć? Nagle patrzą. Co to? Czemu w rurkach wcale nie ma kremu? Wszystkie puste. Co za kwestia? Zjadła cały krem ta bestia. Tak się przejął tym cukiernik, że przypalił słodki piernik i zawołał: proszę mi tu kupić jutro flaszkę flitu. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, rur, rurki z kremem popamięta.
Dziękuję.
Ptasie Radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, pit pilitać i pimpilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikorka i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo? O, halo, lo, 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 lo. Tu, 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 radio, radio, dio, io, io, tio, trio, trulululululu, pio, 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 lo, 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 plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świrk, świr, świr, ćwirk. Tu nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyrik, czyr, czyr, ćwirik. I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czyk, czyrikać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie. Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie. A to co za spółka? Kukuryku? Kukuryku? Nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpnie. Ryku, choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała. Kuku, kuku. Na to dzięcioł, stuku, puku. Czajka woła, czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś? To wyłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co? Daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świegot, w zgiełk, o taki. Daj tu, rzuć tu, co masz? Wiórek? Piórko, ziarnko, korek, sznurek? Pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć. Lepiej gniazdko, przylep to, przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci, moje, czyje? Gwiazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi? Takiś ty? Wstydź się, wstydź się! I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta Leśna audycja.
Cześć! Teraz na mnie przypadła kolej. Też mam ładny wierszyk. Mam lokomotywę. Juliana Tuwima. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie. Dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch! Jak gorąco! Uch! Jak gorąco! Puf! Jak gorąco! Uff! Jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie. A jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali. Wielkie i ciężkie z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym kronie krowy, a w drugim konie. W trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata. Ło, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów. I każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd. Nagle świst. Parabuch. Koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci koło za kołem I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi, a dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost. Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to tak gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to? Kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch? To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka, i to tak, to, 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 to. Dziękujemy.
Dziękujemy. Elżbieta! Elżbieta zniknęła nagle, ale <laughs> bardzo Wam dziękujemy.
To ja
Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie mi znać, czy się Wam podobało i czy chcecie jeszcze